Cześć, to z tej strony ja, Igorex Total, i to jest tylko taka krótka informacja dla was. Eee, no to tak, pod tym filmem zostawicie trzy łapki w górę, albo nie, zróbmy inaczej, pięć łapek w górę, tak, pod tym filmem pięć łapek w górę i wtedy e, to będzie dla mnie znak, że rozumiecie, o co mi chodzi. E, zróbmy tak, e, nagrałem już dla was trzy odcinki, które wstawię po kolei. Jutro wstawię jeden, e, później drugi i trzeci. To znaczy nie, no tak, ale zrobimy tak, że po tym filmem pięć łapek w górę i wtedy jutro wstawię filmik ten pierwszy z Minecrafta, oczywiście. Po tamtym filmem, tym pierwszym z Minecrafta dziesięć łapek w górę, wstawiam kolejny film, czyli ten drugi, i pod drugim dziesięć łapek w górę i wstawiam trzeci, który jest krótki i akurat nie z Minecrafta, bo coś mi się zacięło, jeszcze raz was za to przepraszam. I to by było na tyle, o ile jeszcze macie jakieś pytania, to zadajcie to pytanie w komentarzu, o ile nie zrozumieliście, albo zadajcie mi to pytanie jutro w szkole. No to na razie, cześć.